A więc witam, dzisiaj będzie o moim komarku, o komarze 4, to jest komar 2328 z 72. Powstało 360 sztuk komarów z automatem, z automatyczną skrzynią biegów. Trochę brudny jest, bo mi tam cieknie z gaźnika trochę, ale to nic. Do niego założyłem CDI i też będę dzisiaj robić recenzję o tym, ale to trochę później. Komar chodzi, sprawny jest. Jak na swój przebieg, na swoje lata zachował się w świetnym stanie. Ma przebiegu dokładnie o 5556. To dobrze. Na CD już przejechałem ze 100 km i mogę trochę się wypowiedzieć na ten temat. Trochę się wypowiedzieć na ten temat, bo opłaca się. Może to kosztuje 500 zł, ale komar w końcu odpala. Zaraz tutaj Wam pokażę, jak odpala. No i tu jest CDI z Rakso Motors. Polecam. Niestety świateł nie testowałem, bo mam instalację trochę zepsutą i mi pękła lampa. Niestety. Zepsuta instalacja, chyba tutaj mi się wydaje, jakiś kabel jest w środku przerwany. A tak to wszystko jest ok. Na to proszę nie zwracać uwagi, bo ten komar niestety nie jest tylko wykorzystywany do celów rekreacyjnych, ale też mam taką przyczepkę, którą sam spawałem. Teraz jej nie pokażę, bo są na niej kartony do spalenia, a tak. No, silniczek chodzi, mówię. Jakoś może z 2000 km temu był robiony remont przez mojego wuja w serwisie Mercedesa i tutaj są śrubki wszystkie imbusowe ze serwisu Mercedesa. Komarek ma odprężnik, wiele osób na TikToku się dziwiło, co tu tutaj jest. Jest odprężnik i żeby odpalić tego komara, trzeba nacisnąć dźwignię, która rozszerza sprzęgło odśrodkowe, co powoduje, że... Bo teraz jakbym nim pedałował, to po prostu jak rowerem się jedzie. A kiedy to naciskam, to po prostu z pedały przekazują na typowo wał, na silnik, żeby mógł odpalić. Odprężnik jest tylko po to, żeby po prostu miał mniejszą kompresję. I nie, żeby się pozbyć kompresji podczas pchania na przykład. Jak go pcham, mogę jechać nim normalnie jak rowerem.
Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, ostatnio gleby miałem. Się zbiło niestety, ale to nic, się kupi nowe. Rejestracja jest od początku. Jest jeszcze stara, biała rejestracja, nie zielona. Co tu więcej powiedzieć? Wydech też jest oryginalny. Ogólnie jest cały w oryginale, tylko jest manetka nieoryginalna i zapłon. Ale ja tym komarem za rok będę na pewno robić dłuższe trasy, bo będę zdawać kartę motorowerową, AM teraz się nazywa. I po prostu jakbym gdzieś nim jechał dalej, to wolę już mieć te CDI, żeby się na przykład platynki nie postanowiły zepsuć gdzieś na trasie. Ślimak, co ciekawe, jest jeszcze Predom Romet. Jest polski i działa. Przekazuje normalnie na licznik. Jakby zaraz nim się przejadę, to wam pokażę. Komar 4 to tak naprawdę jest automat jednobiegowy. Tylko że jak się jedzie, to jest takie wrażenie, jakby zmieniał sobie te biegi, jakby to jest na sprzęgle, że on się w pewnym momencie te sprzęgło przestawia i tak naprawdę są takie trzy przełożenia. I na trójce, jak na CDI, nie, jak przed zapłonem CDI, przed montażem tego, jechał maksymalnie 45, to prędkość teraz wzrosła do 50 na godzinę, więc bo się wyżej wkręca i ma zdrową iskrę, więc też taki plus, że jest trochę szybszy. Ogólnie Komar 4 jest szybki, jak na Komara. Silnik trochę osypiony niestety. Trudno. Dobra, teraz się nim przejadę. Jak widać, Komar już odpalony, ale musi się chwilę rozgrzać. Teraz nie pojadę, ale pierwszy bieg ma strasznie wolny. Teraz się nie wkręca do końca, bo jest zimne, ale i tak już dosyć szybko jest, jak na tego. O, silnik ładnie pracuje, nie gaśnie. Jest gaźnik chiński niestety, bo stary mi gaźnik fake. To jest ciekawe, ale to jest chyba materiał na inną historię. Ale tak to jeździ normalnie, ładnie, pięknie. Nie wiem, czy mnie teraz dobrze słychać. O, już jest rozgrzany i się wyżej wkręca. O, dwójkę se zarzucił. O, teraz idziemy z górki.
Niestety jest zepsuta stopka, więc muszę się ratować drzewami, których jest tu całkiem sporo. Ale w sumie już nie mam nic więcej do powiedzenia. Za niedługo będzie kadet. Tam namawiajcie tego pana. Miłośnicy staroci kupi zrób. Takiego kanał się nazywa i tam jest silnik od kadeta. Pozdrawiam gościa, w porządku jest, polecam wysłać. Zobaczymy jeszcze w sumie, czy dobrze zrobi, czy nie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No więc za niedługo będzie kadet, będą motovlogi. I jeszcze jedno. Więc tak, sprzedaję Loncina. To jest Loncin 125. Ma nowy silnik. On jest jeszcze na dotarciu, ale jeszcze już wypadałoby zmienić olej. No odpala, teraz nie mam paliwa. Filtr powietrza użyczyłem do Hondy, więc jest na ssaniu na razie. Sprzedaję tego Loncina. Stan dosyć dobry. Jeździć jeździ. Trochę zębatkę by trzeba było mocniej zamocować, bo się odkręca czasami. Amortyzatory nie ciekną i dobrze pracują jak na Loncina, naprawdę. Mogę to zaraz pokazać. O, pokażę. Jak się siada, jest miękko, coś tam tłumi. Przód też. Przód bardzo ładnie pracuje. I jeszcze jedno. Nie działa tylny hamulec, klocki są do wymiany. I to będzie chyba już na tyle. To do następnego. Cześć.